Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Mafia Krypto. A słuchajcie, ja wiem, że <laughs> nagrywam kilka odcinków w ogóle może niezwiązanych bezpośrednio z tym, że kupuję nowe projekty do portfela, że proponuję Wam nowe projekty, no ale umówiliśmy się do pewnego schematu, że robimy to raz w tygodniu, tak? I ma to na celu usystematycznić, tak, ten cały proces naszego inwestowania. Ale chciałbym podzielić się z Wami również kilkoma istotnymi rzeczami w świecie kryptowalut i dzisiejszy odcinek ryzyko i zyski w świecie kryptowalut, moi drodzy, bo chciałbym Wam powiedzieć, że to jest tak jak trener ma pewien zespół, pewną koncepcję na to, żeby grać, żeby zwyciężać. Tak samo jest w świecie kryptowalut, że każdy z nas musi skupić się na pewnych założeniach. Dla niektórych taki przekaz wydaje się bezwartościowy, dla niektórych niektórzy powiedzą, że to powtarzanie w kółku tego samego, wałkowanie, a nic z tego nie wynika, a ja uważam, że naprawdę przemyślenie pewnych istotnych i ważnych założeń w każdym projekcie ma kluczowy aspekt do tego, żebyśmy mogli na sam koniec odnieść zwycięstwo, tak? Powracam do naszego tutaj projektu, czyli pokażę Wam, jak to wygląda. Zobaczmy, mamy tutaj znowu lekką korektę, wszystko na czerwono. Jak to wygląda nasze portfolio? Ono jest cały czas, utrzymuje się powyżej tych 30 dolarów, które zainwestowaliśmy. Cały czas to XRP trzyma jakiś tam poziom. I chciałbym Wam powiedzieć dzisiaj o tych ryzykach, tak? Bo przeczytałem dzisiaj taki komentarz, że jeden z moich widzów, stałych moich widzów napisał, że stracił wszystko w świecie kryptowalut, ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana i nadal postanowił gdzieś wrócić, ale już z pewnym tutaj dozą jakiegoś doświadczenia. I chciałbym Wam powiedzieć właśnie o tym ryzyku, o tym waszym podejściu do tego, bo ma to kluczową rolę, kiedy naprawdę zaczynamy wątpić w to wszystko, kiedy podejmujemy złe decyzje, tak? I kluczowym tu aspektem zawsze i przede wszystkim jest ryzyko, moi drodzy. Jeżeli ktoś, to co ja powiedziałem na samym początku w moim tutaj projekcie, ktoś zakłada na samym początku w swoim starcie, w swoim inwestowaniu tylko i wyłącznie jakieś olbrzymie ryzyko, ryzyko, które ma na celu przynieść mu olbrzymi zwrot z tego zainwestowanego kapitału, to musi na samym początku wziąć pod uwagę, że ta taktyka wiąże się z szybką utratą swojego kapitału. I jeżeli zobaczycie sobie, dlaczego mówię na przykładzie trenera i zespołu, który gra, obojętnie w jaką tutaj dziedzinę sportu, tak? Czy to będzie piłka nożna, siatkówka, piłka ręczna, ale gra zespołowa, tak? Słuchajcie, Żeby wypracować jakieś schematy, jakieś działania, które mają przynieść jakiś skutek, trzeba mieć pewną taktykę. I dlaczego trener na przykład jakiegokolwiek zespołu nie wypuści wszystkich na hura, powie: ej, słuchajcie, grajcie sobie jak uważacie, każdy niech sobie biega po boisku gdzie chce, każdy niech robi co chce, a być może nam się to uda, tak? To ryzyko, które poniesiemy, czyli nie będziemy w ogóle stosowali żadnej taktyki, obrony czy schematu jakiegoś wobec przeciwnika, z którym mamy zagrać, przyniesie jakiś skutek, tak? No, trener, mając zespół i znając jego możliwości, musi podjąć czy nakreślić jakąś taktykę, która przyniesie odpowiedni tutaj nam stosunek do tego, jak tym wszystkim zarządzać. I tak samo jest w świecie kryptowalut, moi drodzy. Dlaczego tak spokojnie ja tutaj zacząłem i mówię tylko 15 dolarów, tylko kupuję, żeby z tego rynku tak spokojnie, tak, nie szukam takich projektów kryptowalutowych, które gdzieś są w odległych miejscach. Oczywiście, jeżeli sobie weźmiemy, prześledzimy, przejdziemy tutaj na przykład, chciałbym Wam pokazać to na przykładzie giełdy Binance dzisiaj, tak? Jeżeli sobie przejdziemy tutaj do tego projektu, kupowania różnych projektów, to tutaj zobaczcie, mamy taką wartość, mamy oczywiście tutaj te wskaźniki, tak? MMA, BOL, SAR, AWL, wolumen, MACD, RSI, a na dole mamy, moi drodzy, jeszcze niżej jedną półeczkę, mamy dziś 7 dni, 30 dni, 90 dni, 181 rok. Jeżeli prześledzimy sobie to, w jaki sposób następowałyby nasze tutaj działania, czyli kupowanie jakiegoś projektu w fazie właśnie na przykład 7, 30 czy 90 dni, to zobaczcie, że są etapy, kiedy nasz portfel naprawdę dostaje po dupie, tak? Ale jaka strategia tutaj ma kluczową rolę? No jeżeli w odpowiedni sposób przyjmiemy zakup naszych projektów, czyli będziemy dywersyfikować nasz portfel i czekać na odpowiedni moment, no to będziemy mogli w pewnym momencie odnieść jakiś tam zysk, tak? Tutaj ten zysk pojawia się dopiero, zobaczcie na zielono, w ciągu roku, tak? Ale jeżeli weźmiemy sobie inny projekt, tu ja mam te zaznaczone moje ulubione, ale weźmy też również jakiś projekt, który ma, no nie wiem, jakieś tam znaczenie długofalowe, czyli nawet Bitcoina. To zobaczcie, Bitcoin również w tej długofalowej drodze dopiero w ciągu roku dawał 36%. I teraz ktoś powie, no przecież nie po to ja się tu pojawiam w świecie kryptowalut, żeby zarabiać 36%.
Ja tu się pojawiam, żeby zarabiać tysiące procent, żeby tutaj zgarniać ogromne kwoty, które są pokazywane na najróżniejszych kanałach albo w najróżniejszych wpisach. To przecież ludzie zarabiają tutaj po 10 tysięcy czy po milion procent. To co mnie interesuje 36% z jakiegoś bitcoina? No właśnie, i teraz tutaj mamy dwie kluczowe drogi. Albo podejmujesz ryzyko, które jest obarczone ogromną stratą swojego kapitału, albo po prostu czekasz, inwestujesz racjonalnie i zbierasz z rynku to, co jest w danym momencie możliwe, tak? Czyli no, trzeba odróżnić te dwie rzeczy, tak? Ryzyko oraz zysk, tak? I naprawdę czasami wydaje mi się, że ludzie, którzy pokazują w swoich filmach, czy tam na przykład, nie wiem, dają tytuły 100 tysięcy na przykład na, widziałem ostatnio u Grosza, 100 tysięcy na trading. No i ktoś wchodzi, no i mówi mu się, żeby zaczynał tylko i wyłącznie od dema, tak, że demo, nie wiem, tam zrobisz sobie milion operacji na koncie demo, nie za swoje pieniądze, 100 tysięcy masz niby do tego i tak dalej. Oczywiście ja nie mówię, że jest to dobra strona, żeby zaznajomić się z pewnymi schematami, ale moi drodzy, to jest inaczej, kiedy przychodzisz na rynek z własnym kapitałem. To jest tak, jak możecie usłyszeć na przykład oglądając Ekstraklasę. Ja wczoraj oglądałem i słyszycie, że ktoś został kupiony do jakiegoś zespołu, tak? I na treningach jest wyśmienity, po prostu technicznie bajeczny, potrafi po prostu czarować piłką. A kiedy przychodzi mecz, wychodzi na murawę, po prostu zmienia się nie do poznania, nie potrafi dobrze zagrać piłki, nie potrafi wyjść na pozycję, nie potrafi schematycznie zagrać i tak dalej. Tak samo jest, moi drodzy, w świecie kryptowalut. Jeżeli przychodzi odpowiedni moment, kiedy masz te pieniądze swoje, podjąć ogromne ryzyko, zaczynasz po prostu myśleć, trawić 10 tysięcy opcji i w pewnym momencie podejmujesz decyzję, która nie do końca w normalny sposób, kiedy byś to robił na koncie demo, podjąłbyś ją. I tak samo jest z inwestowaniem w świecie kryptowalut. Kiedy widzisz jakiś projekt, kiedy podejmujesz pewną decyzję, to czasami ta myśl, która stoi w swojej głowie, ok, ja kupuję jakiś nowy projekt, który pojawi się na rynku, bo on będzie osiągał za jakiś czas zwroty, bo przecież ktoś powiedział, że każdy blockchain, który pojawia się, to co najmniej zarabiał 15 razy. No tak, ale to czy ta taktyka jest wyznacznikiem każdej naszej inwestycji? No nie, właśnie nie. I chciałbym, żebyście to zrozumieli. To nie opiera się to na tym, żeby zrobić bezsensowne kopiowanie czyichś, nie wiem, ruchów, czy bezsensowne po prostu dokładanie do portfela czegoś, co komuś wydaje się jakąś drogą, jakimś priorytetem, to my podejmujemy tę decyzję i trzeba ją zrobić naprawdę kalkulując to właśnie ryzyko, które musimy podjąć, tak? No to jeżeli, ja już to kiedyś powtarzałem na moim kanale, jeżeli ktoś otwiera biznes jest naprawdę trzeźwo myślącym człowiekiem i racjonalnym, to nie liczy zysków, tylko liczy straty. Ja kiedyś nie potrafiłem tego zrozumieć, dlaczego ktoś liczy straty. Ano dlatego, moi drodzy, że jeżeli ten interes, który chce otworzyć, czyli to przedsięwzięcie mogłoby nie wypalić, to czy on będzie był w stanie gdzieś zabezpieczyć te wszystkie straty, które nastąpiłyby w momencie tego nieudanego po prostu biznesu. Tak? I tak samo jest w świecie kryptowalut, jeżeli jest to powiedzenie inwestuj tyle, ile możesz stracić, czyli podejmij decyzję taką, ryzyko takie, które nie będzie rzutowało na to, na twój bezpośredni stosunek do twojego życia w rodzinie, nie wiem, finansach, które podejmujesz, tak? I to jest moi drodzy, tym kluczowym aspektem, tak? To ryzyko. Dlatego ja nie będę tutaj na siłę przepychał czegoś, na przykład, nie wiem, gdzieś tam obejrzałem jakiś ostatnio odcinek pani, która miała naprawdę wyświetlenia, nie wiem, 1,5 miliona czy 2 miliony całkiem niedawno, tak? I ona poleca nowe projekty kryptowalutowe. Ja wam mogę to pokazywać, oczywiście. Można pokazywać najróżniejsze osoby, które będą mówiły nam o tym, co gdzieś one przewidują, że będą miały wzrosty, tak? Bo ona argumentuje to jakimś tam multiuniwersalnością, jakimś tam podłożem, które dla niej jest to wyznacznikiem do tego, że ten projekt będzie odnosił wzrosty, tak? Tylko teraz trzeba sobie zadać pytanie, jeżeli wejdziesz na taki projekt, pokażę wam ten jeden projekt, żeby nie było, że ja tutaj mówię o czymś. To jest projekt, moi drodzy, na giełdzie MEXC. Zaraz wam wejdę. Tu są moje ulubione i to jest projekt Melt. Zobaczcie. I teraz po tym wzroście, który gdzieś tam był, tak, spadku, wzroście i tak dalej, mamy cały czas, jedziemy cały czas w dół i ktoś powiedział o tym projekcie, że ten projekt ma przed sobą takie i takie wytyczne do zrealizowania pewnych rzeczy, że przy najbliższej hossie będzie on rósł. Ale kto zapewni was, że tak rzeczywiście będzie? Jeżeli sobie zobaczycie, później czytacie najróżniejsze projekty, <clears throat> te projekty mają jakieś założenia. Czasami są opóźnienia duże, czasami te opóźnienia, które mają wprowadzić jakąś innowację, właśnie obciążają ten projekt w dół, tak? No ktoś się nie wywiązuje, to co było mówione nie jest do końca dowiezione i tak dalej, i tak dalej. A więc no, czasem prześwietlając jakiś projekt, no miejcie też na uwadze to właśnie ryzyko, które podejmujecie. I właśnie dlatego dzisiaj pokazałem Wam na tej giełdzie Binance, tak, żebyście mogli sobie zobaczyć to, jak się kształtują, tak, te różne wartości, no bo jeżeli weźmiemy sobie na przykład ELC teraz, no to zobaczcie, również będziemy mieli tutaj, że ten projekt w ciągu jednego roku odnotował 77% straty, tak? Tu nie ma żadnego, w żadnym okresie, nawet 7, 30 czy 90, czy nawet 180 dni dodatkowego impulsu do tego, żeby ten projekt odnosił wzrosty. A więc naprawdę kalkulując i kupując jakieś projekty też miejmy na uwadze. I teraz na przykład widząc taki projekt, że ma on 77% straty, jest to jakaś informacja do tego, że być może, kiedy nadejdzie hossa, odbije się on od dna, bo jak wiecie dobrze, też następuje taka narracja, że kiedy jest hossa, wszystko rośnie, obojętnie co by to nie było, czy to będzie gówniany projekt, czy to będzie shitowy, czy to będzie inny, kiedy rynek ma impuls do tego, żeby nastąpił zakup przez nowych inwestorów, no to wszystko rośnie, tak? I kiedyś też słyszałem, że obojętnie co byś nie kupił, no to wtedy i tak zarobisz pieniądze. No jest to po części prawda, ale no też trzeba sobie zdawać sprawę, że nie każdy projekt wróci <clears throat> do swojego ATH, czy nie każdy projekt odrobi pewne straty, które osiągnął podczas tej ostatniej bessy, tak? Dlatego też no, nie ma co się napalać tutaj, nie ma co, nie wiem, bić piany i szukać Bóg wie czego. Trzeba po prostu racjonalnie do tego podejść i przemielić to wszystko, to ryzyko, które musisz podjąć i ten zwrot, który będzie. I naprawdę nie nastawiam się tutaj na Bóg wie co w tym projekcie Krypto Skarbonka. Nie nastawiam się na to, że nie wiem, znajdę projekt tutaj i powiem wam i odniesie on milionowe zwroty. Być może tak będzie, moi drodzy. Ale zachowajmy tą chłodną głowę do samego końca, nie napalajmy się na coś. Jeżeli rzeczywiście przyjdzie moment na to, że pojawią się pewne nowe rzeczy na rynku kryptowalut i będą one, to co powiedziałem, ten projekt Jacka Levina, ale tych projektów powstaje i będzie powstawało coraz więcej. A jeżeli nawet nie nowych blockchainów, to projektów, które będą zbudowane na odpowiedniej warstwie, czy to będzie warstwa druga, czy to warstwa pierwsza, czy to będzie projekt, który będzie, nie wiem, innowacją w sferze DeFi, czy to będzie innowacja w sferze gamingu i tak dalej, i tak dalej. Tego będzie naprawdę wiele jeszcze. Naprawdę jest wiele czasu do tego, żebyśmy zmieniali różne tutaj schematy, które pojawiają się w świecie kryptowalut. Ale są projekty, które gdzieś wyznaczają pewne trendy i warto się czasami złapać czegoś, co jest sprawdzone i ma naprawdę kolosalną jeszcze przyszłość. I nie będę tu wymieniał tych wszystkich projektów, które takie trendy czy takie znamiona mają, bo będziemy to robić po kolei w każdym odcinku. To, co ja powiedziałem, naprawdę inwestowanie to jest przemyślana strategia i odpowiedni klucz do tego, żebyśmy robili to z głową, a nie tylko mieli gdzieś w swojej głowie, że no ja będę dzisiaj tylko i wyłącznie tradował. Jeszcze jedna moja uwaga, moi drodzy. Kiedy podejmujesz jakąś decyzję o inwestowaniu, to pamiętaj, że nie da się ciągnąć dwóch srok za ogon. Jeżeli chcesz się skupić na tym, żeby kupować jakieś projekty, które mają ci dać zwrot, a nie tylko podejmować ogromne ryzyko, to tą strategię podejmij taką, jaka jest odpowiednia do danej twojej myśli. Tak? Jeżeli chcesz się skupić na tradingu, to naprawdę skup się na tradingu i nie ucz się wszystkiego robić naraz, tak? Bo czasami ta głowa nie potrafi skumulować tego wszystkiego naraz i tracisz i na tej pozycji, i na tamtej, jeszcze na trzeciej, jeszcze na czwartej i tak dalej. Ja się tego, moi drodzy, dziś nauczyłem. Jeżeli robię coś jedno, to robię to od A do Z, czyli poprawnie formułuję swój portfel, badam to wszystko i czekam cierpliwie, bo naprawdę, moi drodzy, wziąłem udział w najróżniejszych tutaj myślach, projektach, zadaniach, jakie były w świecie kryptowalut. Dotknąłem tego swoją wartością pieniężną i reasumując, zazwyczaj, kiedy było to, czym większe było to ryzyko, tym więcej pieniędzy szło w błoto. No tak to wygląda niestety. I czasami w tym naszym portfelu oczywiście pojawi się projekt, który będzie miał ogromne ryzyko, ale to będzie, nie wiem, 5% może kapitału, może 2% tego kapitału, który będziemy tutaj inwestować. Dlatego ja chcę, żeby ludzie podeszli do tego racjonalnie i nie myśleli tutaj, że ktoś będzie tu im coś obiecywał albo stawiał im jakieś wyzwania do tego, żeby oni tu tracili swój kapitał. Oczywiście ja nie umiem też zapewnić, że to, co kupimy, na pewno w przeciągu 1, 2 czy 5 miesięcy przyniesie nam zwrot, ale na pewno w jakimś dłuższym okresie on zwróci się w jakimś tam przedziale procentowym. Także naprawdę przemyślcie to wszystko, to co oglądacie, to co Wam jest przekazywane, czy warto jest czasami te pieniądze i to ryzyko adekwatne jest do tego, co robicie, tak? No, bo moi drodzy, nikt nikomu tu jeszcze nie dał nic za darmo. Jeżeli mówimy tutaj o dawaniu czegoś, tak? Jeżeli czegoś masz dotknąć, znaczy no są airdropy oczywiście, które dostają ludzie za darmo, tak? Ale też po wykonywaniu jakiejś czynności, po zrobieniu iluś zadań, po jakimś czasie, okresie, a więc to jest też przewidywane w jakimś koncepcji projektu. Ale to nie dostaje każdy, moi drodzy. To nie jest tak, że każdy, kto dotknie takiego zadania czy takiego projektu, to już dostaje to za free. To nie jest też tak. To są przewidziane pewne struktury, pewne schematy, które projekt ma zrobić. Tak samo jest Flare teraz. Jeżeli ktoś ma odłożone, o właśnie, wróćmy do Flare, jeszcze żeby pokazać Wam, że cały czas ja to mam, tak. Jeżeli sobie weźmiecie Flare, to też dostajemy co 30 dni, tak, jakiś airdrop, który pozwala nam kumulować tą wartość, tak? Ale to zobaczcie, tak, jeżeli zerkniecie sobie tą cenę, to nie przybywa tych pieniędzy na razie. To jest wręcz odwrotnie. Tu na razie cały czas nam ta wartość spada. I zobaczcie, ja tu mówię, ja nie dotykam tego, nie ujmuję z tej wartości, którą otrzymuję, tak? Te 1500 ostatnio, czy tam jeżeli zobaczymy to 1600, jeżeli zobaczymy dalej, no to ile dostawałem? 1700, tak? Cały czas gdzieś kumuluję to. Czy przyniesie to odpowiedni efekt, gdy przyjdzie odpowiedni czas? Zobaczymy. Ale są ludzie, którzy po prostu nie wytrzymują ciśnienia. I jeszcze raz właśnie o tym ciśnieniu. Moi drodzy, naprawdę to, że ktoś pokazał na jakimś wykresie, że to kosztowało kiedyś 0,0001, a dziś, a po jakimś czasie kosztowało 0,5 na przykład i dało to wzrost miliona procent, to nie znaczy, moi drodzy, nie znaczy to, że wy jako inwestorzy wytrzymaliście to ciśnienie do samego końca i wy potraficie dzisiaj wytrzymać to ciśnienie. To jest tak, że człowiek w pewnym momencie i jego głowa myśli i przetwarza dziesiątki tysięcy możliwości kombinacji. I naprawdę rzadko się zdarza, żeby ktoś w tak długim okresie wytrzymał pewne ciśnienia. Oczywiście są przypadki, które są opisywane, pokazywane, no bo moi drodzy, co się dobrze sprzedaje? No sprzedaje się marzenia. I zrozumcie to cały czas. Gdyby każdy z Was wytrzymał ciśnienie, każdy z Was kupował ten projekt na samym dnie i sprzedawał go na samej górze, to dawno już nie byłoby świata kryptowalut ani tego całego rynku. Bo po pierwsze, ludzi, którzy chcieliby wypłacić pieniędzy, by było więcej niż tych pieniędzy ludzi wpłaca. To jest tak samo, jak ktoś powiedział kiedyś, że gdyby ludzie chcieli wypłacić swoje wszystkie pieniądze z banków, to ich by po prostu zabrakło. Nie ma tyle pieniędzy w bankach, ile my wpłaciliśmy, ile my posiadamy. No taka jest po prostu schematyka tego wszystkiego, a więc no to też miejcie gdzieś w swojej głowie i naprawdę pomyślcie czasami, kiedy podejmujecie jakieś kroki, kiedy podejmujecie to ryzyko. Że tyle na dzisiaj, to sobota, wiem, że Idzie na następny tydzień, będziemy podejmowali następne kroki odnośnie kupowania następnego projektu do portfela. Jest naprawdę tych możliwości ogrom. Ja się zastanawiam też, co w następnym 15 dolarach kupić, bo naprawdę tych projektów jest ogrom. Ale powoli, nie napalam się, nie robię tego, czekam, zobaczymy, co rynek przyniesie w następnym tygodniu. Trzymajcie się, cześć.